Murzynek na nowy wiek. W niecodziennym murzynku nasz kolega Bambo łapie samogłoski za włoski i spółgłoski skleja uściskiem ręki. Może wyłoni się z nich zdanie, co stanie między Rico i jego byciem na linie. Nie zginie sen w południe na dnie pustej egzystencji, gdy podadzą talerze w dobrej wierze głodnym poetom, lirnikom samotnego Wisłoka. Do oka murzynka przyjdzie dziewczynka bez zapałek i śmiechem <laughs> podpali przegrane klimaty ostatnich zim lat, wiosennych ust wygnańców na ulicy Kościuszki w Rzeszowie, bez serc, bez ducha. Plucha dopadnie nas przyklejonych do ściany dymu bez rymu.